Krzysztof Skubiszewski, twórca niezależnej polskiej polityki zagranicznej. Gdy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku powstawał gabinet Tadeusza Mazowieckiego, podjął się zbudowania od podstaw naszych stosunków z Europą. I choć nie od razu przyjął propozycję nowego premiera, wskazując na innych godniejszych od siebie, szybko okazało się, że jest tym, którego wtedy Polska bardzo potrzebowała. To on wypisał nas z agresywnego Układu Warszawskiego. Wielki erudyta i skuteczny dyplomata.
Strategicznym celem naszej polityki jest wejście do wspólnot europejskich. Strategicznym celem. Cel ten można realizować jedynie etapami.
I skutecznie, z wielkim wyczuciem, zyskując szacunek państw europejskich, realizował nakreślone etapy. Gdy po upadku muru berlińskiego decydował się nowy porządek europejski, Krzysztof Skubiszewski zapewnił Polsce obecność w gronie negocjatorów.
Myśmy właśnie na te siły międzynarodowe w Europie i poza Europą, bo przecież Stany Zjednoczone też były w rzecz jak najbardziej uwikłane, myśmy na te siły oddziaływali.
I największe osiągnięcie tamtego okresu – układ stowarzyszeniowy ze Wspólnotą Europejską.
To musi iść, iść dalej i, i, i inaczej my możemy wypaść nawet z przedpokoju.
Nie wypadliśmy. Jesteśmy w Unii Europejskiej. To był cel Krzysztofa Skubiszewskiego. Miał osiemdziesiąt trzy lata.